O, Lukas już siadł do samolotu i lecimy do Turcji. Siemaneczko, siemaneczko, właśnie my wylądowali, czekamy na bagaże. Później walimy na autobus i śmigamy do hotelu. Tak, kofry już mamy w autobusie. Czekamy na ta reszta cielotki, aż przyjdzie, siadamy. Jako pierwsi wysiadamy. Także widzimy się w hotelu, pozdro. No my już w hotelu, teraz wam pokażę nasz pokój. Tutaj mamy łazienka, umywalka, kibelek, tam prysznic. Dzieciaczki mają swój pokoik. Jedno łóżeczko, drugie łóżeczko. Telewizorek, szafka na ubranka. No, my mamy też swój pokój, także my dzieciakom nie przeszkadzamy, dzieciaki nam nie przeszkadzają. Wygląda to dość ciekawie, dość fajnie, nie ma źle. Tu telewizor, szafa, no i balkon. Tutaj balkonik, widok na basenik, tam na morze. Co chcesz więcej? Co chcesz więcej? Nic, no siedzieć trzy tygodnie teraz i odpoczywać, odpoczywać. Eee, pozdro z Turcji!
Dzisiaj my przyjechali na plażę takim busikiem, bo do hotelu mamy stąd około pięćset metrów. To sobie takim busikiem podjeżdżamy na plażę. No, idziemy sobie przejść. My już przeszli około siedemset pięćdziesiąt metrów. Idziemy tam zobaczyć, tam z tyłu są takie fajne skały. Idziemy to tam obczaić, powygłupiać się trochę.
No, chyba nie skoczą, za dużo skał w, w morzu jest. Jest.
No a dzisiaj w planie mamy jechać do Manavgat. Tutaj my już wszystko pozwiedzali, także nie mamy tutaj nic więcej do zwiedzania. Jedziemy do Manavgat. Widzimy się później, hej. A, zapomniałem powiedzieć. Nie jedziemy busikiem, bo to trochę kilometrów stąd i jest dość ciepło. Chyba pojedziemy tą taksóweczką. Zaraz się okaże. No i właśnie dojechaliśmy do galerii Nowa Mall Manavgat. Idziemy oglądać. Nie wiem, czy tu będzie można filmować. Przed nami już punkt kontrolny. Czy ktoś bomby nie wnosi. Także robi się ciekawie.
No jesteśmy już w centrum handlowym. Kontrola przebiegła bardzo sprawnie. Cak, cak. Posprawdzali. Trzeba było mieć taki heskot. Od jednej osoby tylko starczyło. Teraz lecimy na zakupy. Oczywiście w kagańcu, nie? No i znajomi nas wyciągli do Papaja. Coś zjeść ciekawego. Obok mamy Burger Kinga. Żeby nie jeść ciągle tego hotelowego żarcia, to dzisiaj jakieś smakołyki wpadną. Młody się już doczekać nie umie. Siostra z mamą stoi w kolejce. Zamawiają coś ciekawego. Będziemy jeść i później dali na zakupy, nie? No. No, młody już zamówienie ma, już się cieszy. Zaraz będziemy szamać. Nie?
No.
Ciekawe, czy smaczne będzie. Później powiemy, czy się opłacało, czy nie.
Ja, ja myślę, że tutaj jest lepsze jedzenie.
No. Tutaj jest lepsze niż tu w burgerze, nie?
No.
To zobaczymy. Będziemy testować. Patrzcie, ja mam dwie kanapki, takie frytki. Żona ma to samo. Tu ma żona to samo. Patty ma taki kubełek z kurczakami. Lukas też dwie kanapki i te frytki. I, i Patty też jeszcze ma kanapki.
Mimo kanapki.
dwanaście euro nas to wyszło. Żyć nie umierać. A teraz włoskie lody. W takim specjalnym wafelku. Danke. No, Lukas sobie zamówił lody. Pan teraz będzie lody robił. Oreo, banan, truskaweczka, Nutella, mleczko i jechano. Ale on to by sobie sam wybrał, nie? Geschmack.
Ciekawie to wygląda. Ciekawe, jak mu będzie smakować. No, tutaj mamy efekt końcowy od niego lodów. Dobre?
No.
Smakują?
Smakują.
Smakują, to jedz. Kurczę, chodzimy tu już około dwóch godzin, ale ani jednego sklepu rowerowego, nie ma nic. Takie duże to, a nie ma ani jednego sklepu. Myślałem, że sobie coś kupię do siebie. Niestety nic. Trzeba dalej szukać. Widzimy się później, nara. No nic, idziemy jeszcze pooglądać co nieco. Zrobić jakieś zakupy do takiego supermarketu. I po leku będziemy wracać do hotelu. Także do następnego. Hej. Zo, jedziemy do hotelu, zakupy zrobione. Nie, Pati? <laughs> Jak prezydent w limuzynie siedzimy, patrzcie, jako taksówka. A ja.
Hallo liebe Gäste! Geben Sie mir ein Minute bitte, ja? Heute ein Mädchen Geburtstag, können wir alle zusammen Happy Birthday machen, ja? Jetzt eins, zwei, drei, jetzt bitte! Happy Birthday to you!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hey! Wracamy z nadmorza. Byliśmy sobie zdjęcia zrobić, bo córka ma dzisiaj szesnaście lat. Spierdzieliły jej się klapki. Tata na boso. Co się do, do córci nie robi, ni? Droga jest tako dość fajno, to idzie iść. Gorzej później będzie, jak będzie ten szoter tam. O, proszę. A tutaj mamy, jak się parkuje samochód w Turcji z górki. Jak ręczny nie chodzi, to się cegła daje pod przednie kółeczko i samochód zaparkowany.
Takie rzeczy tylko w Turcji. Zobaczcie, stąd to naprawdę jakby do połowy siedział w tej dziurze, nie? Tam siedzi, tam, tam, tam. Tam jest Lukas. A dzisiaj niedziela, ostatni dzień naszego urlopu. Jeszcze korzystamy ostatnie godziny z basenu. Lukas powiedział, pokażę, jak umie nurkować. Więc korzystamy z ostatnich godzin słoneczka. Dopłynąłeś? Nie przeszkadzali troszkę, nie? No, ale udało ci się, co? Daleko, nie? Mówię daleko, nie? No, patrzcie, ile przepłynął. Dość spory kawałek, co? I oto tak do tej drugiej niebieskiej nic więcej. No, a młody jednak potrafi. No, odpoczywamy. Bagaże spakowane, jakieś piwko jeszcze, kolacyjka. Później do lobby posiedzieć na chwilkę i spakować się do końca i wypadł stąd. I wracamy do domu. Było fajnie, ale trudno. Wszystko co fajnie szybko się kończy, nie? Trzeba wracać do szarej rzeczywistości. Także dzięki za oglądanie i pozdro, hej! Wakacje wakacjami, ale mały challenge z młody sobie musimy zrobić. Kto będzie wisiał dłużej na rurce. Już my to akurat rozrobili, a nasz kamerzysta to musiał spierdzielić, więc musimy jeszcze raz, nie? No.
A brzuszka nie widać teraz? Przedtem było.
Brzu- Też widać, brzusio widać. Och,
Teraz chyba nawet minuty nie było. Ale młody dobry. Trzymaj, trzymaj. Żeby nie było, ale to już drugi raz robimy, nie? Teraz dłużej wytrzymiesz jak za pierwszy raz.
papa słaby.
Papa słaby.
Za duży brzuszek.
Za duży brzuszek, no tak. Za dużo piwka. Młody znowu lepszy od ojca.
Brawo.
Ile?